Siemano, siemano, Team MexicanoTV, otwieram drzwi w ten piękny, jakże wspaniały, cudowny poniedziałek, poniedziałeczek. Wszyscy kochają poniedziałki. Chociaż ja lubię. Wolę zdecydowanie, tak jak już kiedyś mówiłem tydzień temu, że wolę zdecydowanie niż niedzielę. E, także witamy, witamy kurwa z Syberii. No bo już jak to można nazwać? No słuchajcie, no już kurde, w większości miast Polski to już są temperatury plusowe. A tu Syberia, Syberia, ja nie wiem, ja mieszkam na Syberii, na, na, na tym. Jak to się nazywało, kurczę, wypadło mi to słowo z ust. Na skazaniu, no. Do łagrów mnie wysłali chyba. No kurde, <clears throat> budzisz się codziennie i codziennie śnieg leży, biało. Gdzie ta wiosna u nas? U nas nie ma wiosny. U nas od razu chyba lato będzie. No. O, na zesłaniu, doku- o, do, dokładnie, teraz sobie przypomniałem. Jestem na zesłaniu. Tutaj jest Syberia, tutaj nie ma, nie ma, nie ma słońca, nie ma wiosny, nie, nie ma nic, nie wiem o co chodzi. Kiedy ta, kiedy ta zima przestanie tutaj nam dokuczać? E, słuchajcie, co do, co do planów, no raczej dzisiaj do Krzyśka, raczej dzisiaj do Krzyśka nie pójdę, e, ponieważ e, <laughs> z tego co wiem, to on ma dzisiaj e, <laughs> jechać na, na komendę miejską, <laughs> ale tym razem to chyba na niego ktoś doniósł. Coś tak mi się wydaje, tak mi się obiło uszy, bo dostał wezwanie. Prawdopodobnie, no. Widzisz, Krzysiek, karma wraca. Tej papierki składał, ktoś na ciebie złożył. A? Ech, także niezłe, niezłe cyrki czeka. Znaczy może zajdę po południu, albo ja... Słuchajcie, bo ja mam w planie... Ja mam w planie, wczoraj rozmawiałem z tym chłopakiem, który ustawia e, te e, live'y. Rozmawiałem z nim, no i ja mam w planie dzisiaj live'a zrobić, o ile się zdołam, zdoła mi się, uda się mi skontaktować z nim. No wczoraj się udało, no dzisiaj spróbujemy. Nie wiem, tam podejrzewam, że po siedemnastej będę robił, nie? Bo tam to ustawić to jest, kurde, dosłownie pół godziny roboty. Nawet mniej. No a że on to robi sprawnie, to no to, to, no to ja mówię, no. Jak będziesz oglądał, to ci mówię, odezwij się tam, nie wiem, o której będzie ci pasować, piętnasta, szesnasta, tam, bo nie wiem, o, czy, czy ty pracujesz, o której pracy kończysz w ogóle. Także zrobiłbym dla was live'a. Jeżeli nie wypali, no to, to zrobimy jutro, no jak nie wypali, no cóż, trudno. I ten, jeszcze jedna rzecz. A jeżeli nie zrobię live'a, słuchajcie, no to, no to, no to cóż, no to, no to kurde, nagram jakiś film jeszcze jeden. Coś się wymyśli.
Coś się wymyśli, słuchajcie, na pewno coś, coś nagramy, na pewno coś nagramy. Jeżeli nie będzie live'a, to, to coś nagramy jeszcze, żeby, żebyście mieli co robić, żebyście mieli co oglądać. Nie wiem tam, a Major coś ciekawe, ja nie sprawdziłem, czy Major coś wrzucał jeszcze, czy nic nie wrzucał. Będę musiał potem zajrzeć na, na kompa, no. No i wyszliśmy sobie jak zwykle na poranne piwko, kurde, w tak piękną, wspaniałą pogodę, że się żygać chce aż normalnie. Jeszcze zawiewa. <laughs> Tu, tu, nie, nie, tutaj nie dość, że śnieg pada, to jeszcze wieje. To już w ogóle parodia, parodia, parodia wiosny. Zaraz będzie połowa marca. Połowa marca, a tutaj kurwa u nas śnieg leży, ale mało się nie rugnąłem. A u nas tutaj śnieg leży, także oj kierowcy, trzymajcie się dzisiaj, trzeba wcześniej wychodzić do pracy, bo trzeba samochodziki poodśnieżać, bo na pewno zasypane są. Ci, co muszą pracować oczywiście, no i ci, co muszą jeździć. Także słuchajcie, <clears throat> trzeba będzie się postarać. Krzysiek oczywiście tak się zbiera do tej kapusty, bo on nie ma tarki, czy tam czego. Tarki? Nie takiej do marchewki, tylko jakoś taką zrozumiałem. A, szatkownicę. Nie ma szatkownicy, więc on podejrzewam, że nie zrobi tej kapusty kiszonej. U mnie, u mnie, słuchajcie, już minął tydzień. No się już tak, powiem wam szczerze, że nabiera takiego smaku, bo wczoraj próbowałem. Jest chrupiąca. Podejrzewam, że jeszcze, jeszcze z tydzień, z dwa musi postać, no. No, tylko jest, jest, muszę jeszcze zobaczyć, bo y, ktoś mi pisał, że, y, znaczy na, na YouTubie y, ktoś tam napisał, że, y, że po pewnym czasie trzeba ją do zimnego miejsca wstawić, no ale mi się wydaje, że ona powinna właśnie stać w ciepłym, żeby, żeby kisła. No bo jak ona ma w zimnym skisnąć? W zimnym nie skiśnie. W zimnym to już gotową można postawić. A tak to, a tak to nie. Także jest tej kapusty, tak pół wiaderka zrobiłem, ale jak wyjdzie mi, jak mi się uda, to słuchajcie, e, zrobię jeszcze raz. No, no, no bo warto, warto. Ja lubię się pobawić też w takie rzeczy, nie tylko w ekstremy, ale nawet w takie robienie kapusty, czy, czy ogórków kiszonych. Oczywiście kiszonych nie zrobię teraz, bo nie ma sezonu na ogórki. No także wiecie, no mówię, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Jak się skontaktuję z tym chłopakiem, to będę robił dzisiaj live'a na pewno. Na sto procent będę robił live'a. No i oczywiście czekam, czekam, czekamy, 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 czekamy na tą paczkę, która ma dojść do Krzyśka. To ja informuję wszystkich, żeby potem nie było, kurde, jakiejś ściemy. Ma dojść jakaś paczka do Krzyśka, duża dosyć.
Dzisiaj albo jutro. Gdzie będzie trzy oddzielne pudełka dla każdej osoby, czyli będzie dla Majora, dla Krzyśka i dla mnie, czyli dla Meksykano. I mam nadzieję, że mi Konon wała nie zrobi. Mam nadzieję, że nie zrobi mi wała i nie powie, że nie doszła albo coś, nie? Bo raczej to niemożliwe. Dzisiaj się spodziewamy albo jutro. Także też to sfilmuję, jak, jak dojdzie, jak dzisiaj dojdzie. Ciekawe, kto ją odbierze, jak go nie będzie może w domu. Bo zanim on się wybierze na, na tą, kurde, na tą policję, to wiecie, to kurde, wróci o szesnastej albo siedemnastej. No ale może Major będzie w domu. Chociaż Major dziś z kolei na terapię idzie, no chyba, z tego co wiem. Chyba, ale nie jestem pewien. No, ale się dowiem. Także jeszcze raz pozdrawiam was serdecznie. Meksykano jest tylko jeden, pamiętajcie. I tyle, no. No i mówię, no, albo filmik, albo live. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie się.